Siemanko widzowie, z tej strony AntMax, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jest pierwszy odcinek z serii z GTA z LSPDFR i dzisiaj jesteśmy Wydziałem Ruchu Drogowego, a dokładnie grupą Speed. Jeśli chcecie, żeby był kolejny odcinek z tej serii, musicie zostawić co najmniej 10 łapeczek w górę. Więc no, oczywiście dzisiaj będziemy też się zajmowali autostradami. Calloutsami nie za bardzo, będziemy zatrzymywali ludzi, zobaczymy, jak to wyjdzie. No i po prostu zaczynamy odcinek. Teraz pojeździmy też po mieście. Wiem, że to raczej nie jest... Oczywiście jedynie jakie wezwania to pościgi. Pojeździmy też po mieście, znaczy ostatnio widziałam, że jeżdżą nawet takie po mieście, więc też pojeździmy sobie teraz. Nie będę robił tutaj, o, pojedziemy sobie. A patrzymy, czy ktoś nie łamie przepisów. Jeszcze mówię, miniaturkę zrobię do tego odcinka, będą fajne. O, widzicie? Zobaczcie, ten tir pojechał na czerwonym. Halo, zatrzymaj się. Ale czekajcie chwilę, bo tu coś się muszę komendę jedną wpisać. Muszę podjechać do tego... Kurde, co tu się dzieje? Dobra, niech on jedzie za mną, bo to... Jedzie ten tir za mną? Jedzie. Czekajcie, włączę na razie dźwiękowe, żeby usłyszeli ludzie, że... Może niech tu ze mną wjedzie. A czemu? Ej, on odjechał! Coś się tu... Czekajcie, ja go cofnę. Czemu? Tu jest wypadek? Halo, wypadek. Tutaj obecnie trzymam ruch. Szybko, szybko, szybko do niego. Kurde. Bo nie wiem, jak go wyciągnąć stąd, bo zobaczcie, on tak stanął, że... Czekajcie, jakby podbiec od tamtej... O, ale czy on, gdzie on... Kurde. Widzicie, co on się stało? On jest teraz... Dobra, weźmiemy karetkę, ale inaczej nie dało się tego zrobić, nie?
Teraz tak, bo to on właśnie się dziwi. Czekajcie. O, teraz będzie realistycznie. Dobra, czekajcie, gdzie tu mamy PRM? PRM ambulans.
Attention all units, we have an ambulance call in Little Seoul.
Dobra, ruch z drugiej strony puścimy. Czemu on sobie tu jedzie, a ruch zablokowany?
Units respond code 3.
Czyli widzicie, jednak wypadek jest. Już ta karetka może przyjechać, a nie jedzie. Widzicie, już wypadek pierwszy. Dobra, najpierw to w ogóle sprawdzę tego tira. Tutaj typ za czerwone światło i tam za spowodowanie, i w ogóle za spowodowanie kolizji, bo też z tamtym typem, z tamtym busikiem, co wcześniej jechał. Czemu oni tą karetkę muszą tak zawsze wiecznie zostawić? Oczywiście jak go już wylegitujemy, to niech go karetka zabierze, no bo wiadomo, co się stało.
Work with me, damn it!
Nie no, ale powinni go uratować, nie sądzę, żeby oni go zostawili.
Can't wait till my shift is over.
Leczą go. Czemu ty piaro, Boże Aha. Dobra, uznajmy, że zabrała laweta tamtego tira, bo będą teraz błędy techniczne. Ja pierwszy raz nagrywam z tej serii, nie wiem.
Didn't get here in time.
Co jest? Czemu on nie żyje? Nie wiem. Z drugiej strony tam się potłukł, ale... Dobra, no to niech wypisują mu, a my pojeździmy zaraz jeszcze po... Ale tu jest autostrada, to tu zjedziemy. Czekajcie, muszę tak chwilę poruszyć kamerą.
Next time.
No to dobra, koroner.
Always a next time.
Assistance required on Del Perro Freeway.
Też go przyciągnę, bo on się tu nie przepchnie, nie? Dobra, to my już jedziemy, to już niech oni. Niech oni się zajmują, a my jedziemy na autostradę. D. Go złap. Na razie nie będzie w ogóle cięcia robionego, bo na razie zrobię, po prostu pojeździmy, nie? Więc no. Lecimy sobie tutaj. Obecnie. Nie wiem, co jest na godzinę i nie działa mi o ten mod. Nie mogę go trzymać. Jak ktoś wie, to piszcie w komentarzu, jak żeby on trzymał się. Dobra, to lecimy.
Czekajcie, bo ja teraz jeżdżę jakoś krzywo, więc no. A czemu on jedzie lewym pasem? Bo on tu blokuje. Powinien jechać lewym. Dobra, więc zobaczymy, jak będzie rozmawiał, bo może dostanie pouczenie, a może nie. Bo on, widzicie, tamuje ruch, a powinno się jeździć prawym pasem, nie? Za mną. Czekajcie, bo ja bym zawrócił i pojechał na tamten parking. Niech on jedzie za mną. Zaraz mnie zarysuje tym tirem. No niech jedzie. Jedzie za mną. Dobra, włączę to czerwone, że konwój. Dobra, i niech tu wjeżdża. Właśnie test myśli właśnie bardzo. Dobra, niech on jedzie za mną. Tu staniemy i będzie dobrze. Myślałam, że... <clears throat> Dobra, więc już mnie naprawdę w sumie tutaj też było niebezpieczne. Dobra. Tak, przyznaję się do tego. Dobra. No na razie dobrze rozmawia. Czy przyjmuje mandat? Czyli tutaj już na pewno zostawię jej mandat, bo tutaj się już bulwersuje. Mógłbym ją pouczyć. Więc alkomatem ją badamy.
Thanks. Thank you.
0 i tutaj na obecność narkotyków.
Thanks.
Tutaj też stwarza niebezpieczeństwo w ruchu drogowym, jak walnęła w tą barierę, więc to też. Dobra, więc tutaj po prostu wykroczenia drogowe, tamowanie lub stwarzanie zagrożenia, wezwanie stawiennictwa. Ile jej wyszło tutaj? O Jezu. Przekaż mandat. Dobra. No i do widzenia. Więc mówię, teraz jeszcze pojeździmy na autostradzie, a później może jakiś pościg będzie czy coś.
Dobra, więc po prostu widzimy się za chwilę, jak może zobaczymy jakiś pościg. Mamy gruby pościg, zobaczcie, strzelają z tej ciężarówki do nas. Trzeba teraz wezwać tutaj. Jezu, widzicie ten pościg? Oni do nas strzelają. Ja nie mogę. Widzowie, to jest po prostu... Dostaliśmy zgłoszenia pościgu, a na razie nie mam jeszcze operatora do mówienia, czyli operatora dyżurnego. Jezu, oni mnie zastrzelą. Czekajcie, na pit chcę, bo nie wiem, czy będziemy do nich... O kurde, drzwi mi złamało. Nie wiem, czy możemy... Dobra, otrzymałem zgodę, ale nie wiem, czy to jest bezpieczne. Kurde, tu... Ja nie wiem, oni będą tutaj... Kurde, jeszcze ten z przodu strzela. Jezu, ja zaraz dostanę, zaraz mnie zabiją. Szybko, grupa Speed, wydział to...
Pacific Bluff.
Jezu! Ja muszę uważać, żeby mnie tutaj nie zabili.
Look at this douchebag.
Zaraz będzie po jednym. O Jezu, nie, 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 nie. Ja muszę uciec, bo oni mnie... O Jezu!
Look at this idiot.
O kurde.
There's no escape!
O kurde, on ma broń!
LSPD, freeze, shitbird!
Tutaj trzeba, kurde, wezwać trzy karetki. Kurde, no. Raz, dwa, trzy.
We've got an ambulance requested in Pacific Bluff.
Czekajcie, tu trzeba zrobić zatrzymaj ruch.
Respond code 3.
Boże, jak tu radiowoz porozwalane. No kładź się na ziemię!
Hey, dumbass. Yeah, you.
Give yourself up! What did
You slime ball.
Dobra, widzowie. Więc no. Antyterroryści przyjechali?
Under arrest, asshole.
Dobra, więc naprawdę gruby. Ten z jakąś strzelbą, kurde. Jadą karetki. Czy on to tylko za branie udziału w pościgu, bo on tu tak naprawdę to on nic nie zrobił, dlatego że on tylko uciekał, on nie strzelał. Czemu tam znowu jakiś pościg? Jezu! Ta policja jest nienormalna, ale przekażę dalej. A prawo jazdy miał przedawnione, więc to już w ogóle jest jakiś ten. Czemu on znowu kogoś A bo on ukradł samochód! Ja nie mogę. Teraz mamy jeszcze kradzież samochodu, widzowie. Co tu się dzieje w ogóle? Więc dobra, badanie alkomatem.
Thank you.
O, też aresztowali tamtego. Dobra, co mu wyszło? Zero, narkotest. Czyli on tu będzie miał jeszcze za prawo jazdy przedawnione, z tego co widziałem.
This one's gone.
Thanks.
Mom's right. I should move to Vice City.
Jezu! Zobaczcie, ile on jest pod wpływem narkotyków. No kolego. Jezu, on jest jeszcze... Zobaczcie, ile on ma... Ja nie mogę. Co za w ogóle typ? Pod wpływem narkotyków. Tutaj w większej ilości. Zobaczcie, ile on ma już zarzutów w ogóle z całego życia. Tu jeszcze mandat. Bez wymaganych dokumentów, więc w ogóle ja nie wiem. On tu jest, tu ma grzywnę. Tu ma ile? Tu ma ile, widzowie? Ma 8 lat. Więc dobra, czekajcie, no. Więc musimy zaraz jeszcze tamtego aresztować.
Slow me down.
Dobra, więc tu, dobra.
Next time. There's always a next time.
Po niego policję.
Assistance required on Del Perro Freeway.
I zobaczymy, spiszemy rejestrację, przeszukamy pojazd.
Work with me, damn it!
O, pistolet bojowy. Burrito ją w ogóle na pewno. Dobra, potem samochód wzywamy lawetę. A co, ich się nie udało uratować?
Assistance required Del Perro Freeway.
Tego już widzę, nie? Czyli wszystkich, dobra. Czyli tutaj koroner.
Assistance required on Del Perro Freeway.
O, tych dwóch uratowa... O, to oni będą dopiero
Hold on a sec! Mobile You're going down!
mieli przerąbane. Oni będą mieli przerąbane i to bardzo, bardzo grubo. I co widzę pod wpływem narkotyków, bo tak się trzęsą.
You're mine now!
Trash. Christ!
Się teraz taki korek zrobił. Boże, który to jest który? Temu wystawiliśmy. Więc to jest tych dwóch koleżków. O, proszę. No to tak. A nie, bo my im jeszcze nie zrobiliśmy, więc tak. Ty pierwszy będziesz. Przeszukujemy cię.
O, proszę, narkotyki.
Jesus!
Gdzie ten transport policyjny?
Thank you. Jackass.
Jedzie. Jeszcze tu się, kurde, ich zjedzie, to dopiero będą syreny były.
Thanks.
Więc po prostu... Jezu, czekajcie, bo mnie... To on ten tak wyje cały czas. Więc dobra. Ją wystawiamy za... Bo on też tu brał udział, więc teraz tak. Ciężkimi A i on nie ma pozwolenia na broń, więc tutaj w ogóle jeszcze to. Tam niektórzy to umarli. Dobra. A i tu jeszcze niebezpiecznego narzędzia. Patrzcie, ile on dostał dzisiaj tych zarzutów. 35 lat mu grozi, no, tak grubo. Transport policyjny.
Assistance required on Del Perro Freeway.
Teraz do niego idę tu. Przeszukujemy. A po co znowu tego mi? Tego mi stąd w ogóle zabierzcie. O tego. Tutaj będą musieli naprawdę widzowie, teraz się tutaj zadziało. Więc dobra, czemu ci nie... Aha, bo tam jeszcze jest ten... Jeszcze do tamtego musimy podejść, co ukradł ten samochód. Badanie alkomatem.
Gracias.
O! Miał pozwolenia, ale on miał broń długą, z tego co wiem.
Thank you.
Gracias.
Więc dobra. Tutaj...
Thanks.
Consuelo's confirmation won't last all day.
Czekajcie, on miał narkotyki czy nie? Bo ja już zapomniałem. Co on miał? Nie, nie miał, czyli tylko... Dobra. To jest on. Tutaj... Tak, bo on miał na D krótką, a to była długa, więc tutaj śmierć. Tu...
Zobaczcie, 33 lata dostali, nie? Więc dużo.
Assistance required on Del Perro Freeway.
Dobra, ja odblokowuję ruch. Bo musimy jeszcze podjechać do tamtego, co kradł samochód.
Don't you know I can't go on after the pinata?
Co kradł, czyli on jest... O Boże drogi, co ja zrobiłem? A czemu ta karetka nie jedzie? O ta. Tu. Dobra, ja ją usunę. Tu odtamować, o. I oni pojechali. Dobra, czekajcie. Spisz rejestrację, przeszukaj pojazd.
Assistance required on Del Perro Freeway.
Nie, jeszcze nie transport policyjny. Czekajcie, jeszcze nie chcę transportu. Ja najpierw potrzebuję... Aha, już go zabrali. No dobra, to mu nie wystawimy, bo ja się machnąłem. Więc zadzwoń po ubezpieczyciela.
Assistance required on Del Perro Freeway.
I widzimy się za chwilę, jak już ogarnę całą sytuację. Widzicie, naprawiliśmy już samochód, odbraliśmy nowy i jeździmy teraz po mieście, patrolujemy sobie dalej tutaj, czy nikt nie łamie żadnych przepisów. I dobra, pojeździmy sobie tutaj teraz, zobaczymy. No jedź. No i na przykład widzicie, po lewej mamy polski bank. Ja chcę tu skręcić teraz. No musimy poczekać. Nawet tu nigdy nie byłem na tej ulicy. Dobra, jedziemy. Też może ktoś na przykład kraść samochód i trzeba będzie go zatrzymać, nie? Więc tu dobra. Czekamy na światełko. Mówię, też za chwilę będziemy kończyć ten odcineczek, bo też nie będę was tutaj katował, bo chcę codziennie <laughs> nagrywać z tego odcinki. Nie powiem, że nie. Ale trochę zajmuje miniaturka, nagrywanie, cięcia, montowanie, więc no. Czemu tu stoi policja? Nie wiem, usuniemy ją, jak tam nikogo nie ma. Tutaj nic się nie dzieje, nic.
Dobra, więc teraz poczekamy sobie dalej. Co tutaj się wydarzy? No za nami autobus. W sumie to za trzy... Ale patrzcie, on na czerwonym pojechał. Kurde. Walnąłem w niego, ale to tylko przez niego. Więc tutaj będzie, że też spowodował kolizję ze mną. Bo on mi zahamował i to było celowe. Więc zapraszam. Zapraszam, no. Więc proszę bardzo, przejazd na czerwonym świetle i w dodatku jeszcze tutaj spowodowanie kolizji. Czuć silny zapach narkotyków. No, okej. Jaki jest powód? Czy przyjmujesz mandat? Przyjmuję mandat. Więc poproszę wszystkie dokumenty.
Kifflom. Thank you.
Alkomat. Od razu. Jak czuć narkotyki, to
Thanks.
może być różnie. Na obecność narkotyków.
Hi, Dad. How are you? Thank you. Yeah, Dad, I went to the dentist.
Nie, może to od pasażerki, więc pasażerkę też sprawdzimy raczej. Dobra, czekajcie, który to jest... Aha, bo tam jest jeszcze facet, dobra. Czyli dobra, temu wystawiamy mandat. Spowodowanie kolizji i tutaj przejazd na czerwonym świetle. On przyjął, więc bez wezwania. Dobra, przekazujemy mandat.
Trying to get hold of someone to make a reservation.
I jeszcze teraz tu pasażera bym chciał.
That car is smoking.
Ale z pasażerem jest wszystko dobre, więc w takim razie pozwól odjechać.
Catch you later.
Czemu on idzie ulicą? Nie wiem. Kurde. No wsiadaj. Wsiadaj jeszcze może z jeden jakiś samochód zatrzymamy i będziemy kończyć odcinek. Więc dobra, jedziemy. Ja nie wiem, co on robi tym samochodem. Może rzeczywiście Patrzcie, co ten typ zrobił. My go zatrzymujemy za spowodowanie kolizji i jeszcze naprawdę, no, grubo.
Zapraszam za mną. Zapraszam, zobaczcie, jaki mam tu obity samochód przez niego. O kurde. Dobra. Idziemy do niego. Przyjmiesz mandat. Za co niby? Jeszcze za wymuszenie pierwsze, w sensie za Oj, nie wiem, jak się mówi.
Kifflom. Thanks.
Alkomat.
Thank you.
Na obecność narkotyków. No i dzisiaj naszą postać teraz.
Thanks.
Negatywny. Dobra, sprawdzimy w bazie. Ubezpieczenie przedawnione. Bez wymaganych dokumentów. Wymuszenie pierwszeństwa. Spowodowanie kolizji. Dobra, niech pan jedzie.
Catch you later.
Dobra, i co widzowie, będziemy kończyć ten odcineczek. Widzimy się już w kolejnym i do zobaczenia.